Witajcie kochani, tak jak obiecałam, tak zaczynamy premierę dokumentu o Piotrusiu, o moim synku, który całe swoje życie walczy o siebie. Zapraszam Was do wysłuchania historii dziecka, które przez 9 lat jest w ciągłej terapii i rehabilitacji. Może zacznijmy od daty urodzenia Piotrusia. Piotruś przyszedł na świat 23 grudnia 2012 roku w piaseczyńskim szpitalu o 11:05. Położono mi na brzuch moje największe szczęście, mojego synka, którego sobie ukochałam, wyczekałam i wymodliłam. Nie tylko ja, bo mój mąż tak samo. Poród był ciężki, ponieważ Piotruś miał duże rozmiary. Piotruś był w ogóle bardzo dużym dzieckiem w momencie porodu. Ważył 4 kilo, mierzył 59 cm, miał duży obwód główki, z tego co pamiętam 49 cm. Były to wymiary niekwalifikujące się do porodu siłami natury, tylko do cesarskiego cięcia, ale lekarz podjął kontrowersyjną decyzję. Po latach się dowiedzieliśmy, że to jest tego się nie praktykuje, co zrobił. Po prostu w momencie ostatniej partii parcia wypchnął Piotrusia siłą. Zrobił coś niedozwolonego. Teraz nie mnie to oceniać, teraz jest najważniejsza walka o mojego syna, a wszyscy za to odpowiedzieli, mam nadzieję, nie wiem. No już nie będę do tego wracała. I tak po porodzie zostajemy 7 dni w szpitalu ze względu na panującą żółtaczkę u Piotrusia. Mija 7 dni, jest to z tego co pamiętam 31 grudzień, czy pierwszy. Wychodzimy do domu. Tak, 31 grudzień. Wyszliśmy wtedy w Sylwestra, to było chyba, do domu. I cieszymy się malutkim dzieciaczkiem, szczęściem naszym, które wywaliło nasz świat do góry nogami. Teraz pójdziemy z czasem do przodu i mamy kwiecień 2013 rok. Piotrusia odwiedziła moja siostra, prywatnie moja siostra, a jego mama chrzestna, i wzięła go na ręce. Przyjrzała się jemu tak po dłuższym czasie, powiedziała do mnie jeden tekst: słuchaj, coś jest nie tak. To dziecko mimo 4 miesięcy jest bardzo niekontaktowe, wzrok mu leciał, znaczy odbiegał w ogóle wzrokiem, nie nawiązywał kontaktu wzrokowego, nie wodził wzrokiem. Ja jej odpowiedziałam wtedy na to: słuchaj, a co ty chcesz od niego, skoro on jest malutki, jeszcze ma czas. Ale po jej wyjściu zaczęłam się zastanawiać i jemu się sama przejrzałam, że faktycznie tak jest, jak ona mówi. I zgłosiłam się do lekarza pierwszego pediatry, znaczy do lekarza pierwszego kontaktu, do pediatry Piotrusia. Powiedziałam jej swoje sugestie takie i ona też to zauważyła. No i się zaczęło. Zleciła nam wizytę u neurologa, u ortopedy dziecięcego, bo Piotruś był bardzo wiotki po porodzie. Po prostu no, miał strasznie wiotkie, takie lejące się mięśnie i ciałko.
Zaczęliśmy wizyty od ortopedy. Trafiliśmy do Warszawy, do poradni zdrowia na ulicy Romera, z tego co pamiętam. I tam doktor ortopeda po zbadaniu szczegółowym jego zaleciła nam rehabilitację metodą Vojty, na którą się szybko dostaliśmy w tym samym ośrodku. I tak, mając 4 miesiące, 5, 6, 7, Piotruś uczęszcza na rehabilitację, gdzie ma ćwiczenia metodą Vojty. Były to ćwiczenia takie relaksacyjne i wspomagające mięśnie. Po czym ja zaczęłam szukać gdzie indziej też dla niego pomocy i z rocznym Piotrkiem trafiłam do ośrodka wczesnej interwencji w Warszawie przy ulicy Pilickiej. Tam trafił pod opiekę rehabilitantki pani Magdy, której będę wdzięczna do końca życia, ale to za chwilę o tym. <coughs> Przepraszam, że kaszlę i przepraszam za głos, ale jestem chora. Ale obiecałam wam ten vlog, więc dajemy dalej. No dobrze, swoje odkaszlałam, bo musiałam i idziemy dalej. Piotruś jest na tej rehabilitacji u tej pani Magdy i tam na miejscu zaczęli się nim interesować też inni terapeuci. Właśnie psychiatra, psycholog i na razie to by było na tyle. I powiedzieli mi, wie pani, ale my byśmy go poobserwowali pod kątem autyzmu, bo jednak no, ten kontakt jest kiepski z nim. Jeszcze się cofnę do wieku 6 miesięcy. Neurolog nam mówił, trafiliśmy w wieku 6 miesięcy do neurologa i on powiedział, a może to jest słuch, może on nie słyszy. I zlecił nam badanie ABR w Centrum Zdrowia Dziecka w Międzylesiu. Pojechaliśmy tam na to badanie. Oczywiście się okazało, że on świetnie słyszy, więc to nie było to. I zaczęliśmy drążyć dalej. To znaczy ja drążyłam, bo mój mąż nie miał czasu, on musiał pracować, żeby nas utrzymać, a ja rzuciłam wszystko, żeby ratować Piotrka i drążyłam dalej temat. No i co? I wracamy się z powrotem do tego roczku Piotrusia. Piotruś jest podopiecznym OWI na Pilickiej i tam zaczyna się jego obserwacja pod kątem tego autyzmu. Piotrek kończy rok i zaczyna uczęszczać ze mną na zajęcia mama i dziecko. To były zajęcia takie lekkie, terapeutyczne dla takiego właśnie noworodka jak Piotruś. Tam były też kilka innych dzieci razem z nim. No i tak sobie uczęszczaliśmy na te zajęcia, ale on był przy okazji cały czas obserwowany. No niestety te symptomy autystyczne się pogłębiały, więc idziemy dalej.
Po długiej takiej obserwacji w wieku 1,5 roku diagnoza jak z bicza strzelił autyzm dziecięcy, niestety nie ma odwrotu, jest autyzm. No i co? I w tym momencie się zapytam, na pewno byście się mnie zapytali, czy płakałam, czy jakoś to przeżyłam. No muszę coś powiedzieć strasznego, wstrząsającego, ale nie, bo nie było na to czasu. Ja dostałam takiego porządnego jakby kopa w dupę w tym ośrodku. Po wyjściu z tej wizyty dostałam takiego kopa i z taką myślą, że słuchaj, nie ma co płakać, tu trzeba działać, bo tu płacz nic nie pomoże. I zaczęłam działać. Najpierw się spotkałam z terapeutą, z psychologiem, omówiliśmy taktykę na Piotrusia z terapeutą integracji sensorycznej. Ze wszystkimi tam rozmawiałam. I ja potrzebowałam też dużo rozmów z psychologiem, z panią Dorotką Szumbarską, dyrektorką tego ośrodka. Bardzo mi ta kobieta pomogła, ale to też w swoim czasie. I tak Piotruś był podopiecznym tego ośrodka przez 7 lat. Przez 7 lat uczęszczał tam na integrację sensoryczną, do logopedy, do rehabilitantki i do psychologa i jeszcze miał konsultację u psychiatry. Cofnijmy się znowu w czasie do roku 2015. Piotrek ma już oczywiście tą diagnozę, ma 3 lata. I w roku 2015 podjęłam taką decyzję, że oprócz tej terapii, którą on ma, wdrożymy mu leczenie biomedyczne. Było to leczenie z pomocą lekarza Dan. Który to był lekarz, nie chcę mówić, nie powiem. I tak zgłosiliśmy się do tej pani doktor. Ona nam zleciła badania bardzo drogie. To były badania w kwocie 3600 zł. I zrobiliśmy mu badanie z surowicy krwi i z włosa. Z krwi miało wyjść nietolerancje pokarmowe, z włosa obecność aluminium czy jakiegoś, czy rtęci, czy jakiejś innej cholery. Oczywiście wyszło aluminium, nietolerancje pokarmowe też wyszły na nabiał, na gluten, więc wprowadziliśmy mu na rok czasu dietę bez glutenu, bez cukru i bez mleka, znaczy bez nabiału w ogóle. Był to straszny czas, był to czas rozpaczy, buntu, agresji z jego strony, dlatego całą rodziną przeszliśmy na tą dietę i przez rok czasu byliśmy na rygorystycznej diecie, wszyscy. Po czym po roku czasu zrobiłam mu wyniki badania w laboratorium w Polsce, już normalnie, tamte też były w Polsce robione zresztą. W normalnym laboratorium zrobiłam mu badania na nietolerancje niepokarmowe i o dziwo nic nie wyszło, że jest czysty, nie ma nietolerancji. Więc decyzją naszą odeszliśmy od tej diety, po prostu zaczęliśmy żyć normalnie.
I tak jest do dzisiaj. O jego żywieniu powiem na samym końcu, a teraz przejdę do tego, co było dalej. Przez 7 lat, kiedy Piotruś był podopiecznym tego ośrodka na Pilickiej, mógł tam być w momencie edukacji przedszkolnej. W chwili, kiedy skończyła się jego edukacja przedszkolna, bo my skończyliśmy edukację w wieku 8 lat. On był jeszcze odraczany rok od szkoły. Więc w wieku 8 lat, w momencie końca przedszkola, skończyła się też nasza współpraca z ośrodkiem wczesnej interwencji i musieliśmy szukać nowego ośrodka, dlatego że tam można być tylko, dziecko może być tylko w momencie edukacji przedszkolnej. Piotruś poszedł do szkoły i znaleźliśmy ośrodek Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą. To znaczy to było wcześniej, bo ośrodek Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą jest, tam Piotruś jest w terapii od 4 lat, więc to było wcześniej. I tam w tym ośrodku jest w pracy z logopedą, z terapią czaszkowo-krzyżową i z integracją sensoryczną. Nie wiem, o czym miałam Wam powiedzieć teraz. Znowu zapomniałam, więc na sam koniec podziękuję z całego serca tym wszystkim terapeutom, panu Mateuszowi, pani Magdzie, pani Dorocie Szumbarskiej, wszystkim, którzy mieli styczność z Piotrusiem w czasie terapii w ośrodku wczesnej interwencji. Za włożony wkład, za serce i za to, że doprowadzili to dziecko do tego momentu, w którym jest teraz. Trafił do nich jako wiotkie dziecko. Wyszedł od nich jako chodzący chłopczyk. Ba, chodzący, uciekający. On mi teraz ucieka. On ładnie biega, skacze, próbuje mówić. Zrobił się kontaktowy wzrokiem. Zrobił się, no, znaczy on zawsze był takim wspaniałym chłopcem, ale dzisiaj to, co było kiedyś, jak trafił, a co jest teraz, to jest niebo a ziemia. Dziękuję Wam z całego serca, kochani, za to. Proszę Państwa, jeszcze na koniec powiem taką rzecz. Przez te 9 lat naszego Piotrusia, jego życia, zrobiliśmy mu multum badań. Ostatnim badaniem, jakie było, to było badanie robione 1,5 roku temu i to było badanie genetyczne WES. To badanie nam wykazało, jak z bicza trzasnął, że autyzm u naszego dziecka jest genetyczny. Jest to gen pochodzący od rodzica, więc sprawa bardzo genetyczna. Nie powiem od kogo. I w wyniku badania wyszło jeszcze duże prawdopodobieństwo, że drugie dziecko też będzie chore, więc co mogę na to odpowiedzieć?
Dostałam po prostu rozpaczy, byłam w strasznej rozpaczy, jak usłyszałam tą wiadomość, ale pomyślałam sobie, kurczę, no, co mi ta rozpacz da? No nic mi nie da, trzeba żyć dalej, trzeba kochać życie, trzeba celebrować życie i cieszyć się tym dzieckiem takie, jakie jest, bo jest naprawdę wspaniały chłopczyk. A drugie dziecko będzie w taki czy inny sposób będzie. Zobaczymy jeszcze. Mam 36 lat, mam czas na myślenie. Jeszcze trochę tego czasu mam. Dziękuję Wam za wysłuchanie mojej historii, znaczy historii mojego synka, bo to nie jest moja, znaczy poniekąd jest moja historia, ale to jest bardziej historia walecznego Piotrusia, który 9 lat walczy o siebie. Dziękuję Wam za wysłuchanie mnie. Na sam koniec chciałabym prosić Was o subskrypcję, o reakcję. Dajcie łapki w górę i do zobaczenia niebawem.